Witam, witam na moim kanale CoJaWidze w USA TV. Dzisiaj będzie troszeczkę o miastach sanktuariach i o jakich sposobach działania. Znaczy tak, dużo ludzi nie wie, jak działają takie służby, bo dużo teraz się mówi, że ICE w ogóle nie współpracuje z policją, tylko mają oddzielne jakby działania. Tak przykładowo mówili z początku różne media, no a jak jest naprawdę, to co ja wam kiedyś już mówiłem w filmikach, już to wszystko się zaczyna dziać. Także zapraszam do oglądania.
Mury wokół sanktuarium miejskiego wciąż mają szczeliny, przez które agenci imigracyjni mogą dokonywać aresztowań na podstawie danych z lokalnych organów ścigania, ustalił zespół ABC7 I-Team. Pomimo lokalnych i stanowych przepisów ograniczających współpracę z urzędnikami imigracyjnymi, ICE i Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego mają dostęp do lokalnych danych, co prowadzi do aresztowań i deportacji. Kilka dni po objęciu urzędu przez prezydenta Trumpa, agenci imigracyjni przeprowadzili akcję w rejonie metropolii Chicago. Celem było dokonywanie aresztowań w celu deportacji, w tym Jeffreya Estrady Pastrany. Ścieżka, która doprowadziła agentów do jego drzwi, zaczęła się w listopadzie, kiedy został zatrzymany przez policję Chicago za wykroczenie drogowe i pobrano od niego odciski palców. Dane te zostały elektronicznie przekazane śledczym Departamentu Bezpieczeństwa Wewnętrznego i dopasowane do odcisków pobranych od niego lata wcześniej, kiedy został deportowany do Hondurasu. Pomimo obowiązujących w Chicago przepisów dotyczących miasta sanktuarium oraz ustawy Illinois Trust Act, które mają ograniczać współpracę lokalnych organów ścigania z federalnymi agentami imigracyjnymi, dane policyjne często trafiają w ręce urzędników imigracyjnych. Istnieją nieoficjalne kanały wymiany informacji umożliwiające ICE dostęp do policyjnych baz danych. Jednym z takich mechanizmów jest program SecureCommunities, który zapewnia bezpośrednie połączenie z danymi zbieranymi przez lokalne i stanowe organy ścigania w całym kraju. Od 1924 roku, gdy lokalne organy ścigania skanują odciski palców zatrzymanej osoby, dane te są automatycznie udostępniane FBI w celu sprawdzenia, czy nie ma ich w krajowej bazie osób poszukiwanych. W 2008 roku program SecureCommunities stworzył kanał, przez który ICE zyskało nieograniczony dostęp do tych danych. Agenci ICE twierdzili, że podejmowali działania tylko wtedy, gdy lokalne odciski palców pasowały do osób już znajdujących się w ich systemie i mających wcześniejsze aresztowania imigracyjne.
Ponieważ ICE uzyskuje dostęp do tych danych za pośrednictwem FBI, lokalne i stanowe agencje twierdzą, że nie naruszają przepisów o miastach sanktuariach. W przypadku Jeffreya Estrady Pastrany sędzia nakazał jego zwolnienie, ponieważ nie uznano go za poważne zagrożenie ucieczki. Jednak zgodnie z zapisami ICE został on natychmiast ponownie aresztowany i osadzony w ośrodku detencyjnym aż do zeszłego tygodnia, gdy przestał być w ich systemie. Oznacza to, że został albo zwolniony, albo, co bardziej prawdopodobne, deportowany. Tak naprawdę nie wiadomo, gdzie obecnie przebywa.
No i tak, śmieszne, <laughs> śmieszne, nikt nic o niczym nie wie. Popatrzcie tutaj, czekajcie, ja wam to gdzieś przeteguję, gdzie to było. O, od 1924 roku są zbierane wszystkie informacje o ludziach. Teraz sobie wyobraźcie sytuację, wróćcie się do lat na przykład, nie wiem, 90., jaka była technologia dostępna dla ludzi, a jaka teraz jest technologia, czyli na przykład w ciągu tych 30 lat, jak się wszystko rozwinęło. Tylko że wszystkie służby, nie służby, to tą technologię już miały 30 lat temu. To, co wy teraz macie, my teraz mamy jakieś urządzenia typu telefon rozmiarów takich, to dawniej dla ludzi było wciskane, że komputer jest rozmiaru, nie wiem, całego budynku, pomieszczenia, gdzie wszyscy, wszystko, służby, nie służby, wszystko to miały. Jest po prostu dalej tylko wciskanie ludziom kitu i szukanie sobie, robienie sobie jaj, latanie. <laughs> Cierpią tylko, wiadomo, zawsze będą cierpieli ludzie najmniej winni. Tacy prawdziwi przestępcy, nawet jeżeli jest pokazane, że ich łapią, wsadzają, nie wiadomo co robią, to też się nie łudźcie takimi rzeczami, bo to nie jest do końca tak. Co telewizja pokazuje, co mówią, trzeba zawsze myśleć po prostu w swoim toku myślenia. Ale zobaczcie, co się teraz dzieje na tym. Tu jest niby tak przedstawione, że oni to przekazują, nie przekazują. Przecież teraz jest taka technologia, że myślicie, że jak ktoś będzie chciał po prostu się czegoś dowiedzieć o was, to będzie zakaz, że to jest sanktuarium, tak, albo że to nie jest sanktuarium. Powiedzą nie, bo gościu mieszka w Chicago, tam jest sanktuarium, <laughs> my go nie możemy podać ci informacji czy coś. No to jest jaja, to sobie tu robią tak samo, co ludziom mącą w głowach, że po prostu tylko samych przestępców będą No, będą wysyłać do innych krajów, a ludzi, którzy są grzeczni, to nic im nie zrobią. Ogólnie do czego to dąży? Chcą po prostu zrobić tak, że moim zdaniem, co nie? Zresztą dobra, nie będę za bardzo wnikał w temat. Ja zrobię w ogóle takie filmy na kanale też, tylko muszę to jakoś, kurczę, pomyśleć, jak to zrobić i bardziej takie filmy tłumaczące, o co w tym wszystkim chodzi, ale jak macie jakiś pomysł, jak to zrobić, to podpowiedzcie, bo jest dużo materiałów, o których nie chcę rozmawiać. <laughs> Muszę mówić troszeczkę tak czasami głupio, żeby z tego nie wynikło nic mądrego. Ci ludzie, co będą mieli zrozumieć, to to zrozumieją. A wiadomo, przyjdą ludzie, którzy będą pisali głupoty, że nic nie rozumieją. No ale to o to chodzi, nie? Nie można zrobić takiego normalnego przekazu. A co wy o tym sądzicie? Jak to dalej pójdzie? Czy to całe zamieszanie, tak samo wy <clears throat> te wszystkie przecież historie, co kiedyś tam, nie wiem, Bin Ladena szukali w skałach, <laughs> czy jeszcze jakieś głupoty. Nie, to są jaja, nie? Ale to jest moje zdanie. System jest ten system, co wprowadzili w Chinach do monitorowania ludzi, do przyznawania im tego, jak to się nazywa, przywilejów, tak jak w szkole. Od szkoły jesteśmy uczeni, żeby słuchać pana i pani. Tak samo jest teraz, się to dzieje wszystko na przykładzie Chin, co nie? Tam zwykły człowiek, znaczy wiadomo, tam dużo Polaków też na przykład nagrywa z Chin i system też tak działa, że tam możesz mówić dużo rzeczy, tylko musisz wiedzieć, co powiedzieć. Bo możesz, to jest tak, no mówię, nie będę tu się wypowiadał na tym filmie, bo za chwilę mnie usuną. Tylko że ktoś tam myśli, że o, bo tam jakiś gościu nagrywał i powiedział to i to, jak to tak możliwe, czy nic tam się nie dzieje, bo by go zamknęli. Nie jest tak do końca, to nie jest tak do końca. Możesz mówić wszystko, ale w pewnym temacie, nawet źle możesz mówić, ale musisz wiedzieć, na kogo powiedzieć i co powiedzieć, bo jak powiesz inaczej, to możesz mieć bardzo konsekwencje. A teraz w czasie internetu, po co w ogóle to całe no, tą sztuczną inteligencję zrobili? Przecież ta sztuczna inteligencja, no to już działa od x lat, tylko teraz dopiero jest to dawane ludziom, także niby do użytku, nie? Tylko teraz sobie też wyobraźcie, te wszystkie sztuczne inteligencje, co my się możemy pobawić, no to oni się mogli tym pobawić 30 lat temu, może 50 lat temu. Także cofnijcie się w czasie i I zastanówcie się troszeczkę, do czego to wszystkiego zmierza. Pozdro, dzięki.